Ostrość.
Tak włączyłam.
Ostrość.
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 O zaczarowanej owieczce. Pewien bogaty owczarz przyjął na służbę biednego pastuszka. Pastuszek całe dnie pilnował owiec i przygrywał sobie na fujarce. Wśród stada była jedna owieczka, która chodziła krok w krok za pastuszkiem. A kiedy grał na fujarce, kładła mu się u nóg i piosenek słuchała. Mijało lato. Owce wyrosły, sierść na nich stała się gęsta i lśniąca, a dziwna owieczka była wciąż mała i chuda. Ta owca źle się chowa, rzekł owczarz. Trzeba ją sprzedać. Nie oddam owieczki nikomu, postanowił pastuszek. Ukryję ją w lesie i będę się nią opiekował. Nocą pastuszek wyprowadził zwierzątko w las. Taki, przepraszam, bo tu coś mi nie gra. Muszę troszkę poprawić. Zbudował szałas, nanosił pachnącego siana. Nic ci tutaj nie grozi, maleństwo, powiedział. Owczarz dowiedział się o ukryciu owcy i wpadł w złość. Kiedy jesteś taki, wynoś się ze swoją ulubienicą, krzyczał. Wypędził chłopca z domu i na dodatek połamał mu fujarkę. Poszedł pastuszek do lasu, owcy ani śladu. Powędrował więc dalej, aż nad samo morze. Tam zaciągnął się na statek. Na pełnym morzu rozszalała burza i statek zaczął tonąć. Z fali wynurzyła się wielka ryba i zabrała chłopca na grzbiet. Zawiozła go ona na nieznaną wyspę. Idzie pastuszek brzegiem, patrzy, drzewo przedziwne rośnie, śpiewa listkami jak zaczarowane. Smutek ogarnął chłopca, przypomniał sobie fujarkę wierzbową. Odłamał gałązkę i fujarczynę z niej wykręcił.
Zagram sobie, powiedział. Może los się odmieni. Popłynęły słodkie dźwięki przez nieznaną wyspę. Nagle dziwo, owieczka znajoma staje przed chłopcem i niespodziewanie w dziewczynę się zamienia. Zostałam zaklęta w owieczkę, królestwo moje w bezludną wyspę, mówi królewna. Twoja dobroć i piosenka zdjęła ze mnie złe czary. Zostań tu na zawsze. Pastuszek pozostał na wyspie i królewnę za żonę pojął. O zaczarowanej owieczce to było koniec.